Nic nie działa. Wszystkim steruje komputer. Ty, no właśnie. A to nie jest dziwne, że my jesteśmy w Putasie? A co w tym dziwnego? No to jest bezzałogowy helikopterek. Meteorologiczny. A, to jest część eksperymentu. Jak zachowa się bezzałogowy śmigłowiec z załogą. Jak? Nie moja wina, że mam pracofobię. Na samą myśl o tym, że mogłem ci pomóc z robotą paraliżuje mnie strach. Łapią mnie duszności i mam zawroty głowy. Fiu, fiu, ale bitle. Takim sprzętem można zabić. To im dał pozwolenie na moście! ...z nimi! Mamy towarzystwo! Oku motokomando. Raczej homo commando, Komando, homo Komando, po ponach. I to jest to. Kropka w kropkę, jakby wyszedł z fabryki. A jaki brzydki. No nic, najważniejsze, że działa. I tu jest mały problem. Nie działa. Ani kraku dalej, kutafony. Bo ta dzięciwa zaśpiewa tango. Dawaj, ślub, zaraz mi się skończy amunicja! Laserowie czy zwykły? Oczywiście, że zwykły! A laserowy jest mniej celny. nosi na wieprz. Ucichły strzały! Fabryka zdobyta. Mamy plany dziny laserowe.